Z bonu senioralnego będzie można korzystać od początku 2026 roku. Świadczenie, którego maksymalna wysokość wyniesie 2150 zł, będzie przeznaczone dla osób w wieku 75 lat i starszych. O wsparciu dla emerytów mówiła w Kętrzynie minister do spraw polityki senioralnej Marzena Okła-Drewnowicz.
Jednym z elementów naszej polityki senioralnej jest oczywiście bon senioralny. Właśnie teraz, w tym trzecim kwartale tego roku, zgodnie z wpisem do wykazu prac legislacyjnych rządu, będziemy rozpoczynać konsultacje publiczne. A więc będziemy rozmawiać z samorządami, również z przedstawicielami organizacji senioralnych, jak ten bon zamierzamy zorganizować, żeby służył jak najlepiej. Konsultacje są po to, by pokazać, co proponujemy i wysłuchać uwag, co należałoby zmienić. Także w momencie, kiedy projekt będzie trafiał do parlamentu, żebyśmy mogli pokazać wyniki tych konsultacji. Na szczęście też tak się złożyło, że sam bon senioralny został wpisany w ramach rewizji Krajowego Planu Odbudowy jako gwarancja polskiego rządu do jego zrealizowania.
Sam fakt, że jest w rządzie minister do spraw polityki senioralnej, że jest Rada do spraw polityki senioralnej, że obradował niedawno w Senacie Parlament Osób Starszych, to pokazuje, że kwestie seniorów są niezwykle ważne i to, jak będzie ta polityka senioralna wyglądała w najbliższych latach, jest dla nas niezwykle istotne. Rzeczywiście my tu w Kętrzynie wykonaliśmy kawał pracy, na miarę oczywiście naszych możliwości do tego, by seniorom żyło się w Kętrzynie lepiej, ale to dlatego, że powiat kętrzyński w swojej strategii rozwoju na najbliższe lata ma zintensyfikowane działania na rzecz osób starszych, dlatego właśnie, że to jest to miejsce na mapie kraju, które się bardzo szybko wyludnia, które dotyka w dużym stopniu depopulacja i w którym to powiecie tych srebrnych miast i gmin będzie za kilkanaście lat zdecydowana większość, bo tutaj 30-40% populacji zajmować będą za kilka już lat seniorzy. Dlatego te warunki dla osób starszych trzeba przygotowywać nie w kontekście pomocy społecznej czy tej polityki socjalnej, tylko szerzej. Seniorzy chcą też dobrze się bawić, chcą mieć miejsca, w których mogą realizować swoje pasje, bo przecież je mają. I takim miejscem jest Kętrzyńskie Centrum Spotkań Seniorów. To jest ten punkt na mapie Kętrzyna, który dla osób starszych, dla seniorów aktywnych jest szczególnie istotny. My z swojej strony jako parlamentarzyści będziemy wspierać działania rządu. Będziemy takim łącznikiem między rządem a samorządami, bo to w głównej mierze samorządy będą realizowały te zadania. Mają do tego narzędzia, mają do tego środki, które też będą pozyskiwać z pieniędzy zewnętrznych. Będziemy chcieli wspierać samorządy w realizacji tych zamierzeń, bo to dzisiaj jest kwestia, która musi być przez nas rozwiązywana i to jest kwestia, która jest, jakby nie zabrzmiała, kwestią przyszłości.
W Kętrzynie działają Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne i Centrum Spotkań Seniora.
Jedna jednostka daje możliwości rozwijania się dla naszych seniorów, a druga zapewnia dla osób niepełnosprawnych w wieku senioralnym możliwość godnego bytowania i opiekę, w tym opiekę całodobową. Takie jednostki jak te powinny powstawać w każdym mieście, powinny powstawać w jak największej ilości. Społeczeństwo, jak Państwo doskonale wiecie, starzeje się lawinowo. Mamy coraz większe problemy, jeżeli chodzi o cały kraj, o Polskę, z tym, jak dużo przybywa seniorów z roku na rok, jak dużo osób jest w wieku poprodukcyjnym. Wszystko, co z tym związane, wiąże się oczywiście z dużymi nakładami finansowymi i tutaj liczę bardzo mocno na wsparcie naszego rządu.
Nasze społeczeństwo starzeje się bardzo szybko, dlatego kwestie związane z opieką nad seniorami i systemowym wspieraniem ich są ważne również dla osób w wieku produkcyjnym.
Budujemy nową politykę senioralną i mogę Państwu powiedzieć odważnie, że to jest polityka senioralna dla młodych, bo musimy ją zbudować wspólnie z seniorami obecnymi, ale również dla ludzi, którzy będą seniorami, którzy dzisiaj są młodzi, którzy mają lat 40, 50, 18, 20, dla wszystkich, ponieważ starzenie się społeczeństwa to jest wielkie wyzwanie. Dzisiaj osób starszych w wieku po 60 roku życia jest około 25%, ale już za 6 lat będzie nas coraz więcej tych po 60 roku życia. Tak, że w roku 2050, 60 będzie nas tak naprawdę 40%. A to, co jest najbardziej, czy też jest największym wyzwaniem w starzeniu się, to to, że największy przyrost będzie osób w wieku po 80 roku życia. Uwaga, w roku 2060 tych, którzy będą mieli ponad 80 lat, jeżeli oczywiście tego wieku dożyją, doczekają, będzie więcej aż o 84%. Dlatego jest to polityka senioralna dla młodych. Budujemy ją tu i teraz.
W tworzenie nowej polityki senioralnej włącza się także senator Jolanta Piotrowska. Doświadczenie w tej kwestii nabyła m.in. podczas pracy w samorządzie województwa warmińsko-mazurskiego.
Obecnie jestem wiceprzewodniczącą Senackiej Komisji do Spraw Rodziny, Polityki Senioralnej i Społecznej. I znowu te tematy są bardzo ważne w naszej komisji, ale również wśród senatorów w całym Senacie. Jak słyszeliśmy przed chwilą od pana posła, była ostatnio konferencja seniorów w Senacie. Natomiast również jestem członkinią zespołu Parlamentarnego do spraw badań naukowych i innowacji w medycynie. I na ostatnim posiedzeniu zespołu mówiliśmy o danych, które już pani minister przytoczyła, jak będzie za kilkanaście, kilkadziesiąt lat. W 2060 roku na 100 osób pracujących będzie 75 seniorów. To pokazuje, że my już dzisiaj musimy absolutnie przygotować się do lat następnych. Przed nami olbrzymie wyzwania, o których też już była dzisiaj mowa. Te wyzwania to oczywiście polityka deinstytucjonalizacji, opieka nad seniorem w domu, bo senior najchętniej chce być w domu, nie musi być wcale w jakimś dużym, zorganizowanym miejscu pobytu. Również bardzo ważna sprawa to opieka geriatryczna. W tej dziedzinie mamy bardzo, bardzo dużo do zrobienia. Także jest wiele różnych wyzwań, które łączą się z programem unijnym, a w naszym regionie mamy do dyspozycji na politykę społeczną 140 milionów euro. Z tego znacząca kwota to również kwota na działania w zakresie wsparcia polityki senioralnej. I tutaj ważną rolę odgrywają samorządy. Ja jestem pod wrażeniem tego, co się zadziało już w Kętrzynie. Właśnie to Centrum Spotkań Seniorów, jeszcze z inicjatywy poprzedniego wiceburmistrza, także Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne, ale chciałam też powiedzieć, że są tu następne plany i bardzo się cieszę, że w Radzie działającej przy pani minister jest kętrzynianka, a na co dzień również moja społeczna współpracowniczka.
Kolejną istotną kwestią polityki senioralnej jest mieszkalnictwo wspomagane.
Na Stałym Komitecie Rady Ministrów będzie procedowany projekt ustawy, którego, mogę powiedzieć, gospodarzem jest Ministerstwo Rozwoju, ale ten projekt dotyczy mieszkalnictwa, tego mieszkalnictwa wspomaganego, społecznego, komunalnego i nie tylko. Natomiast ja jestem po rozmowie w dniu wczorajszym z wiceministrem z wiceministrem Ministerstwa Rozwoju, czyli z panem ministrem Jackiem Tomczakiem, z którym rozmawialiśmy o tym, żeby w ramach tego projektu też jutro na Stałym Komitecie rozmawiać o tym, żeby w momencie, kiedy samorządy dostaną takie możliwości organizacyjne i wsparcie finansowe, pieniądze konkretne, miliardy złotych na właśnie budowę, można powiedzieć, Takich lokali, takich mieszkań, żeby w ramach tych mieszkań były mieszkania ze wsparciem dla osób starszych. Ta nowa polityka senioralna kładzie największy nacisk na wszelkiego rodzaju usługi w miejscu zamieszkania, czy to opiekuńcze, czy to mieszkaniowe, tak żeby jak najdłużej można było być w swoim środowisku. Jesienią też ruszamy z projektem Szkoły Międzypokoleniowej i liczę też na to, że właśnie Kętrzyn będzie jedną z gmin, która będzie dawała dobry przykład innym gminom. I jestem właściwie pewna, że tak będzie, bo historia pokazuje, że położyliście Państwo podwaliny pod taki nowy kierunek, właśnie nowe spojrzenie polityki senioralnej, czy też na potrzeby osób starszych spojrzeliście szerzej, bo właśnie jest to centrum właśnie spotkań i to centrum opiekuńczo-mieszkalne, które, tak jak już wiem, że wymaga też wsparcia i też przeorganizowania.
W środę minister Marzena Okła-Drewnowicz spotkała się z kętrzyńskimi seniorami w kinie Gwiazda. Następnie odwiedziła Kętrzyńskie Centrum Spotkań Seniora i Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne.